Jak tam, chłopie? Wstałeś już? Witam wszystkich serdecznie. Chciałem dzisiaj pokazać ćwiczenie na mięśnie brzucha na ławeczce y, rzymskiej. Yy, można tu robić dwie wersje tego ćwiczenia. A mianowicie, można robić całe brzuszki, jak i spięcia. Ja robię spięcia. Także y, uważam, że ta wersja jest o wiele lepsza, bo jest stałe napięcie mięśni brzucha. A całe brzuszki to się robiło na W F-ie, na zaliczenie. Czyli, czyli dół, góra, dół, góra, oparcie o, o, o ziemię i do kolan, opar-, o, o, zie-, o podłogę i do kolan. To było dobre na W F-ie. Ale ogólnie lepsze zastosowanie to są spięcia. O co mi chodzi? Całościowe brzuszki to są takie, o, kładziemy się i góra. Lepsze są takie. Krótkie spięcia. Cały czas jest brzuch napięty. W tej fazie ruchu brzuch jest cały czas napięty. Cały czas. A jak się kładziemy, to już go rozluźniamy. I ogólnie to jest lepsze dla kręgosłupa te spięcia, bo jak się kładziemy i wstajemy, nie jestem fizjoterapeutą, ale z tego, co gdzieś tam wyczytałem, że lepiej dla kręgosłupa jest nawet właśnie robić spięcia i ogólnie na mięśnie brzucha lepiej wchodzą spięcia. Bo dużo też osób kiedyś, jak robiłem live'y na TikToku, co ty robisz, co ty robisz? No słuchaj, Januszu, jeden z drugim. Doszkól się, poczytaj, posłuchaj, pooglądaj, wtedy się wypowiadaj. Ja tu, broń Boże, nie chcę nikogo obrażać, bo, bo wiem, jacy są ludzie. Ludzie się potrafią przyczepić do wszystkiego. Ty, złej baletnicy to przeszkadza nawet u, i rąbek u spódnicy. Także zapraszam do robienia brzuszków, spięć i naprawdę efekty są super. Drugie ćwiczenie na brzuch, jakie pokażę, to jest unoszenie, unoszenie kolan w zwisie. O tak.
O. No i oczywiście ja robię wiele więcej ruchów niż teraz Wam pokazałem, ale róbcie te dwa ćwiczenia, a na pewno będą efekty widoczne. Także zapraszam wszystkich do oglądania mojego kanału i subskrybowania, żebyście mi byli! Pozdrawiam.